Witam Cię w odcinku z serii Strefa Noc. Jest to seria mojego podcastu, w której poszukujemy odpoczynku, wyciszenia, odstresowania. Jeżeli masz więc taką potrzebę lub ochotę, zostań proszę ze mną, bo dzisiaj szykuję bardzo fajny odcinek. Zaczniemy od opowieści ze świata przyrody, żeby potem oddać się powiązanej z nim refleksji i relaksacji. Zawsze staram się, żeby ta całość była taka spójna, tak abyście mogli dowiedzieć się czegoś, ale też może zaczerpnąć jakąś inspirację, lekcję z natury. Gwiazdą naszego dzisiejszego odcinka będą grzyby. Dla mnie to już od dłuższego czasu jest temat naprawdę fascynujący, biorąc pod uwagę samo to, że one są po prostu wszędzie, zarówno w nas, jak i dookoła nas. Często są pomijane w narracji na rzecz zwierząt i roślin, ale mają tak ogromny wpływ na nasz świat już od 1,5 miliarda lat. Łączą rośliny, drzewa, całe ekosystemy. Przy tym wszystkim są jednak bardzo tajemnicze, bo szacuje się, że odkryto tylko 10% z nich. Jako że jest to bardzo, bardzo szeroki temat, to skupię się dzisiaj tylko na jednym jego aspekcie, a będzie to grzybnia, czyli wszystko to, co niewidoczne gołym okiem. Bo nie wiem, czy wiesz, ale to, co widzisz podczas grzybobrania, czyli ten taki słodki kapelusik, jest tylko wierzchołkiem góry lodowej. Nawet kiedy takiego delikwenta już sobie zerwiemy, to cała jego grzybia esencja pod ziemią wciąż będzie żyć. Kryje się tam właśnie grzybnia, czyli ta ukryta część życia rozciągająca się pod powierzchnią ziemi. Jest to coś bardzo trudnego do opisania, bo gdyby spytać, jaki kształt ma grzybnia, to tak jakby spytać, jaki kształt ma woda. Żadne dwie grzybnie nie będą takie same. Można sobie ją jednak wyobrazić jako sieć takich bardzo cieniutkich, białych nitek, cieńszych niż włos. Te nitki tworzą bardzo zawiłe struktury, które przy dobrych wiatrach mogłyby rozprzestrzeniać się w nieskończoność. Ciągle bowiem eksplorują teren w poszukiwaniu potrzebnych minerałów. Ciekawym, ale abstrakcyjnym dla nas konceptem jest to, że grzybnia może iść naraz w wielu kierunkach. Tak jak człowiek na pustyni w poszukiwaniu wody może pójść tylko w prawo, lewo czy prosto, tak grzybnia może wyruszyć we wszystkie te kierunki naraz, ponieważ posiada umiejętność rozdwajania się. Tym sposobem jest w stanie wybrać dla siebie najbardziej optymalną trasę po to, czego akurat potrzebuje. Na dodatek może próbować wszystkich tych opcji bez żadnych konsekwencji, po prostu wycofując się z tych, które okazują się jałowe. Myślę, że taka opcja nieraz by nam się przydała w ludzkim świecie. Wtedy może jedna nasza odnoga mogłaby pracować w finansach, a druga rozwijać się artystycznie, jedna odnoga mieszkać na wsi, druga w mieście. I tak bez żadnych konsekwencji moglibyśmy usunąć tą, która nam nie pasuje. Byłoby to oczywiście wygodne, ale konsekwencje też mają swój urok. A wracając do grzybów i całej tej sieci, to właśnie ona łączy drzewa, rośliny, inne grzyby. Tworzy coś w rodzaju leśnego internetu. Ten internet ma jednak pewną dodatkową funkcję, której nasz nie posiada, a jest to wymiana składników odżywczych. Poza tym raczej standardowo użytkownicy wymieniają się informacjami i ostrzeżeniami. W każdym razie szacuje się, że aż 90% roślin żyje właśnie dzięki grzybom. Grzybnia oplata korzenie roślin i tworzy z nimi symbiozę. Jest to układ korzystny dla obu stron. Grzyby, dzięki tym sposobom, o których właśnie rozmawialiśmy, są w stanie w szybszy sposób pozyskać wodę i składniki odżywcze z gleby. Natomiast rośliny odwdzięczają się cukrami, które wytwarzają podczas fotosyntezy. To piękny przykład naturalnej współpracy, dzięki której obie strony mogą przetrwać, ale też podtrzymywać ekosystem. Chociaż i w tym systemie są pewni hakerzy, takie cwaniaczki. Są to rośliny, które czerpią składniki odżywcze z grzybni, też z innych kwiatów, bo jest to cała ta sieć, ale nie dają zupełnie nic od siebie. I co ciekawe, te rośliny już w ogóle nie są zielone, przez to, że wycofały się z fotosyntezy. Czyli upraszczając, te skubańce tak się wycwaniły, rozleniwiły, że polegają już tylko na tym, co dostają od innych. Mam nadzieję, że odpowiedników tych roślin w ludzkim świecie nie spotykacie w swoim życiu zbyt wielu. Muszę jednak przyznać, że te rośliny są naprawdę cudownej urody. Wyglądają tak trochę kosmicznie przez brak zieleni i nawet jeden z gatunków nazywa się roślina duch, więc to trochę pokazuje, o czym mowa. W opisie zostawię link do przykładowego zdjęcia, jeżeli ktoś byłby zainteresowany. Kolejnym ciekawym aspektem grzybów są na pewno relacje między nimi. Niektóre gatunki grzybów mogą mieć nawet 23 tysiące płci. Wszystkie są ze sobą kompatybilne. Na dodatek grzyby mogą rozmnażać się zarówno płciowo i bezpłciowo, więc wybór, jak widzisz, mają w wielu kwestiach, również w życiu miłosnym.
Ogólnie grzyby reagują na środowisko elastycznie i gdy stoją przed wyborem, są w stanie wybrać spośród kilku opcji najlepszą dla siebie. U niektórych mykologów rodzi to filozoficzne pytania, refleksję nad kwestią inteligencji, którą tradycyjnie wiąże się z mózgiem. Swoją drogą przez niektórych grzybnia porównywana jest do mózgu właśnie. Słowo inteligencja pochodzi z łacińskiego intelligentia, które rozkłada się na dwa elementy: inter, czyli pomiędzy, i legere, co oznacza wybierać lub czytać. Etymologicznie inteligencja odnosi się więc do zdolności wybierania pomiędzy dwoma różnymi opcjami, czyli podejmowaniem decyzji, rozumieniem i przetwarzaniem informacji. W tym sensie inteligencja to możliwość dokonywania wyborów i rozumienie ich znaczenia w danym kontekście. Może czasem więc za mało doceniamy grzyby, które mimo braku mózgu jako takiego potrafią podejmować decyzje z niezwykłą precyzją i elastycznością. Grzyby uświadamiają nam, jak wszystko jest ze sobą połączone, jak niewidzialne sieci wspierają życie na poziomie, który często umyka naszej uwadze. To trochę tak jak nasze ludzkie niewidoczne połączenia, przyjaźnie, miłości, ciche adoracje, które nie zawsze są widoczne, ale mają niezwykłą moc i potrafią dodać nam skrzydeł. Jako ludzie jesteśmy niejako zaprogramowani na związki z innymi. Od zawsze żyliśmy w grupach, w których różnorodne relacje tworzyły sieć wsparcia. Związki te, choć często subtelne, mają fundamentalne znaczenie w naszym życiu. Znany amerykański psychiatra i psychoterapeuta, którego zresztą bardzo podziwiam, Irvin Yalom, w swoich książkach przytacza koncept falowania. Za tym słowem kryje się wpływanie na rzeczywistość i na innych ludzi, na ich emocje, myśli, wybory. Każdy z nas tworzy takie koncentryczne pole wpływu. To coś jak fale na wodzie i stąd ta nazwa. Fale, które rozchodzą się coraz dalej, stając się mniej i mniej widoczne, ale jednak wciąż trwają na poziomie nano. Nawet kiedy nie jesteśmy świadomi swojego wpływu, coś po nas pozostaje. Niewidoczna, ale potężna siła, która ma swój ślad w świecie. W ten sposób zostawiamy coś po sobie, nawet bezwiednie. To zrozumienie daje poczucie, że mimo skończoności i przemijalności życia, jego sens nie jest wcale odbierany przez upływający czas.
I nie chodzi o nasz wizerunek czy nazwisko, tylko o to, żeby pozostawić po sobie coś z życiowego doświadczenia. Cechę, wskazówkę, cnotę czy pocieszenie, które będą i dla nas jako nasze dziedzictwo, i dla wszystkich innych, których spotykamy na swojej drodze. Fale, które wzbudzamy w ludziach, mają większą wartość niż nasze indywidualne przetrwanie. Dlatego warto w życiu mieć taką odwagę, żeby wpływać, oddziaływać na innych, dawać im coś, co trwa, nawet jeżeli nie jest widoczne gołym okiem. Z bardziej oczywistego oddziaływania jest to posiadanie dzieci czy darowanie organów, tworzenie sztuki, ale też szerzenie wiedzy, dzielenie się ideami z różnych dziedzin, a także połączenie się z naturą. Wszystko to tworzy sieci, które nie tylko dają życie, ale też odciskują na nim niezatarte ślady. Te szczególne więzi nabierają jeszcze większej mocy w kontekście bliskich relacji, gdzie możemy zobaczyć, jak nasza obecność, słowa, gesty, działania zostawiają ślad w czyimś życiu. I nie chodzi tu tylko o to, żeby ktoś ci podziękował, ale o to, że dzięki tobie w kimś coś się poruszyło, coś się zmieniło. Część ciebie staje się częścią tej osoby, nawet jeśli nie zauważamy tego na co dzień. Mogą to być przecież rzeczy, które robimy świadomie, ale równie dobrze takie drobne, niewielkie gesty, uśmiech, sposób, w jaki podchodzimy do jakiejś sprawy, czy sposób, w jaki wspieramy innych w trudnych chwilach. To wszystko ma moc, którą odczuwają ci, którzy są w naszym życiu i którą przekazujemy dalej, jak fala na wodzie, której wpływ jest odczuwalny nawet wtedy, gdy już znika z powierzchni. Pomyśl teraz, proszę, o osobie, która jest dla ciebie szczególnie ważna, z którą czujesz wyjątkowe połączenie. Może to być ktoś, z kim rozmawiasz codziennie, dzieląc codzienne chwile i troski, ale równie dobrze może to być ktoś, z kim spotykasz się rzadziej, a jednak jego obecność w twoim życiu ma ogromne znaczenie. Może to być przyjaciel, partner, członek rodziny, a może ktoś, kto właśnie pojawia się w twoim życiu tylko przelotem, od czasu do czasu, ale z kim czujesz taką szczególnie głęboką więź. Wyobraź sobie teraz, że to połączenie między wami jest jak grzybnia, ukryta, ale niezwykle silna. I to coś więcej niż pojedyncze rozmowy czy wspólne chwile. To niewidoczna nić, która trwa nawet gdy milczycie, nawet gdy dzieli was czas lub przestrzeń.
Tak samo jak w lesie, gdzie pod ziemią rozciąga się rozległa sieć niewidocznych połączeń, które wymieniają informacje i wsparcie, tak i w relacjach istnieje subtelna, energetyczna nić, dzięki której oddziałujemy na siebie nawzajem. Zamknij na chwilę oczy i poczuj to połączenie. Wyobraź sobie, że z Twojego serca do serca tej osoby płynie ciepła, świetlista energia, jak nici grzybni przenoszące życie między drzewami. Może to być delikatne, ciepłe światło, a może miękka, pulsująca energia, która powoli wypełnia przestrzeń między wami. Zastanów się przez chwilę, co sprawia, że ta osoba jest dla ciebie taka ważna. Może masz w głowie konkretne wspomnienie, rozmowę, która podniosła cię na duchu, spojrzenie, które mówiło więcej niż 1000 słów. Może jakiś gest, który pokazał ci, że jesteś dla niej ważny. A może po prostu na samo wspomnienie tej osoby na twojej twarzy pojawia się uśmiech. Co w niej lubisz? Może przejąłeś od niej jakieś powiedzonko, którego teraz sam używasz. A może zainspirowała cię do czegoś, do zmiany, do spróbowania czegoś nowego. Poczuj wdzięczność za to połączenie, za to, że ono istnieje. Nieważne, czy jest widoczne na co dzień, czy ukryte głębiej pod powierzchnią. Wyobraź sobie, że wysyłasz tej osobie ciepło, dobrą myśl, życzenie spokoju i radości. A teraz pozwól sobie także przyjąć coś od niej. Może właśnie ciepło, wsparcie, dobre wspólne wspomnienie. Wyobraź sobie, że to połączenie działa właśnie w dwie strony. Tak jak w naturze. Wszystko jest wymianą. Tak samo ty możesz dawać i otrzymywać. Pomyśl sobie, że na pewno jest jakaś osoba, która podczas tej relaksacji pomyślałaby właśnie o tobie. Niech to zostanie z tobą na następny dzień albo na dłużej. Relacje, nawet jeśli nie dostrzegamy ich każdego dnia, istnieją, wzmacniają nas i tworzą niewidzialną sieć, która daje nam wsparcie. Dziękuję Ci bardzo za wysłuchanie mnie do końca. Mam nadzieję, że Twoje myśli są teraz spokojne i klarowne.
Jeżeli odcinek Ci się spodobał, będę bardzo wdzięczna za jakiś komentarz, łapkę w górę albo obserwację. Za 2 tygodnie zapraszam Cię na kolejny odcinek, tym razem ze strefy dzień, więc będę taka trochę bardziej pobudzona i będę starała się zainspirować Ciebie. Do usłyszenia.